Cześć Laura, dawno cię nie widziałem.
Dzień dobry.
Co tam u ciebie słychać, moja droga panno?
Bardzo dobrze. Na pewno dużo się pozmieniało w moim życiu. No, po szansie na sukces jest naprawdę cudownie, ale dla mnie to jest okropnie dziwne, że już zleciał praktycznie prawie cały rok. To jest dla mnie takie wielkie wow.
No właśnie, a co się u ciebie pozmieniało? Bo tak tajemniczo powiedziałaś, że dużo się pozmieniało.
<laughs>
Co się tam zmieniło?
Na pewno jest więcej o wiele projektów niż było przed szansą na sukces. Wystąpiłam w musicalu, koncertowałam, niedługo wychodzi coś.
Mhm.
Coś będzie, więc radzę obserwować. No ale no naprawdę, no, tych projektów jest o wiele więcej. No ale dla mnie to jest tak naprawdę w 100% okej, ja się bardzo cieszę, więc myślę, że ten czas, właśnie ten rok wykorzystałam jak mogłam.
Idealnie go wykorzystałaś. Dziś kolejna osoba dostała bilet na Eurowizję Junior. Jest to Maja. Jak podobało ci się wykonanie piosenki konkursowej, którą zaśpiewa we Francji?
Piosenka jest cudowna, Maja jest cudowna, więc wynik jest cudowny. Naprawdę Maja ma jakby piękny głos, pięknie śpiewa, jest przemiłą osobą, bo widziałam się z nim już na korytarzu kilka razy. Jest skromna, ale kiedy śpiewa, to naprawdę głos ma po prostu ogromny. Więc ja jej bardzo gratuluję w ogóle. Piosenka jest cudowna, taka typowa eurowizyjna, więc myślę, że możemy daleko z nią zajść.
Czyli rozumiem, że jesteś bardzo spokojna o nasz rezultat na Eurowizji Junior.
Jak najbardziej.
Ona konkurowała z Leonem w finale. Kogo obstawiałaś, że przejdzie? Kto był twoim faworytem? Wiadomo, że kibicujesz wszystkim, nie? Ale na pewno każdy ma swój gust.
No tak. Właśnie w tym był problem, bo i Maja, i Leon mają, to są dwa totalnie inne głosy, totalnie różne i ich głosy są na tyle cudowne, że naprawdę wytypować jedną osobę to naprawdę było strasznie ciężkie, więc nie, tak naprawdę nie umiem wybrać, to jest okropne.
Moja super dyplomatka, ty to jesteś dobra dyplomatka. Powiedziałaś, że masz bardzo dużo różnych projektów, ale masz też szkołę, nie? Ja szkołę nie mam, ja mam tylko pracę. Jak to łączysz?
<laughs> Na razie łączenie szkoły z tym, co robię w życiu, jest w miarę okej. Wiadomo, że jeszcze tego nie ma aż tyle, żebym na przykład musiała przejść na chmurę albo coś takiego, na nauczanie właśnie takie zdalne. Na razie jest okej, wszystko da się łączyć. Na tą chwilę oceny są dobre, wiadomo, że nauczyciele dawają dużo kartkówek. Na razie sobie radzę, zobaczymy, jak będzie później.
A jaki twoi rodzice mają stosunek do tego, żebyś w tygodniu opuszczała lekcje i jechała coś robić?
Zawsze staramy się ustalać spotkania na tyle i wszystkie rzeczy, które się wydarzają wtedy, kiedy nie ma szkoły albo kiedy właśnie są takie dni wolne. Ale na razie są takiej myśli, że kiedy nie opuszczam tej szkoły na przykład na tydzień, kilka razy właśnie Właśnie w tygodniu na przykład, to na razie jest okej. Myślę, że moi rodzice na razie też są ze mnie dumni, starają się robić wszystko, żebym jak najlepiej wypadała. Na razie nie mają żadnych takich zastrzeżeń, że masz chodzić do szkoły, bo inaczej nie będziemy cię gdzieś puszczali. Nie, jakby na spokojnie jest tak, że mogę jakby opuszczać szkołę. Mam cudowną dyrektorkę, która rozumie wszystko, więc jest okej.
Ty pracujesz, zarabiasz, co sobie kupujesz?
No, jak to myślę, że prawie każda dziewczyna w moim wieku, ubrania, wiadomo, ale również te pieniądze przeznaczam na muzykę, na to, żeby różne rzeczy nowe robić, więc tak.
Czyli na rozwój, bo rozwój jest najważniejszy.
<laughs> Jak najbardziej. Mhm.
Niektórzy nie wiedzą, że ty też dubbingujesz i zastanawiam się, czy ty potrafisz wcielić się w jakąś postać bajkową?
<laughs> Ojejku. <laughs>
Że dubbingowałaś kiedyś postać bajkową, gdzie zmieniałaś głos? Czy zazwyczaj dubbingujesz swoim głosem?
Tak. Była ostatnio taka bajka Edzio i Lusia chyba, gdzie właśnie tam musiałam zmieniać głos.
To weź nam coś ten pokaż, tak jak zmieniasz.
O Jezu!
Coś taki, jakiś taki malutki fragment, moja droga.
A ja! Bo to był taki specyficzny głos, bo musiałam udawać taką małą dziewczynkę, ale to był taki mały nietoperz, ale jest to ciężkie, bo to też było, w sensie to nie było jakoś niedawno temu, ale ona mówiła takim słodkim głosikiem, <laughs> więc to tak ciągle był inny głos, ale chyba to był taki, w którym najbardziej zmieniłam aktualnie.
Mhm. Wszechstronnie utalentowana.
<laughs>
Dziękuję ci bardzo, moja droga, i się trzymaj i widzimy się pewnie wkrótce.
Mam nadzieję, do zobaczenia.